Dzień dobry, witam z mojego osobistego, prywatnego domu. Pomyślałam, że przygotuję dla Was takie get ready with me, czyli będziemy się szykować w tle, słuchajcie, urodzinowe balony mojego synka, bo miał 7. urodziny. Pomyślałam, że co, nagram z Wami, proszę bardzo, jest kawka, nagram z Wami takiego szybkiego vloga, jak ja się tutaj o poranku szykuję. Prawda jest nieco inna, bo nie jest poranek, tylko już po 12, bo jak dzisiaj usiadłam do maili o 8:40, to właśnie skończyłam przed 12, teraz jest chwilę po. Właśnie umyłam włosy, zrobiłam drugą kawę. No i co? I zabieram Was ze sobą do mojej garderoby. Ciekawe, czy tak umiem tyłem iść. Zabieram do garderoby i pokażę Wam drzwi całe i pokażę Wam, jak ja się tam szykuję, jak wyglądam, w co się tam później przebiorę. Wszystko Wam pokażę, a tutaj proszę bardzo, mały look na to, na moje biuro. Bo ja pracuję w dużym salonie, bo mi jest tutaj dobrze. Jak nikogo nie ma w domu, właśnie od 9:30 z reguły nikogo nie ma w domu, to wtedy sobie na spokojnie pracuję. A tu proszę, z tym gościem tutaj urzęduję dzisiaj tylko i w wygodnych skarpetach. Zaraz Wam zresztą pokażę całą stylizację. Idziesz, Łajtunio? Chodź. Chodź, chodź, Łajtuniu. Już jesteśmy w garderobie. Zanim pokażę Wam tutaj kosmetyki, którymi się będę malować, to najpierw <laughs> moja stylizacja. Stylizacja to za dużo powiedziane. Słuchajcie, jak jestem w domu, no to wiadomo, tak jak wy dziewczyny, ja lubię, żeby było wygodnie, ciepło i dlatego, o, proszę bardzo, zawsze w takich przydużych bluzach jesienią biegam. To jest akurat z Massimo Dutti i w najwygodniejszych spodniach Preska mam ich chyba już 7 kolorów łącznie. Słuchajcie, mam wyglądać tak, żeby nie było wstydu, jak przyjedzie pan na przykład kurier z paczką, żeby mogła go wpuścić, <laughs> tak? Więc ma być wygodnie, ma być czysto, ma być w miarę schludnie, ale dziewczyny, no wiadomo, że w domu przede wszystkim liczy się wygoda i ja też właśnie, widzicie, ciepłe skarpety, bo coś od 2 dni troszkę chłodniej jest i od razu mi też jest zimniej. Mam nałożone takie płatki, kupuję byle jakie płatki w Rossmannie i sobie kładę pod oczy, no żeby troszeczkę ta okolica oka wyglądała lepiej. Ale nie o tym, nie o tym, bo teraz będzie o makijażu. Makijażu, który wykonuję tak właśnie na co dzień. Trwa on zazwyczaj 7 minut, nie więcej. Widzicie, wszystko mam tutaj pod ręką. W takim codziennym makijażu dla mnie najważniejszy jest nie tam makijaż ust czy makijaż oka, ale to, aby cera wyglądała jak najlepiej. To jest dla mnie ważne, zawsze było i o to dbam najbardziej. I teraz tak, i zaraz Wam pokażę, jak ja tutaj miksy wyczyniam. Natomiast jeśli nagrywam vlogi, to rzeczywiście używam tego podkładu Bobbi Brown Skin Longwear Weightless Foundation z filtrem 15 i to jest podkład, który mnie nie zawodzi, który jest naprawdę konkretnie działa, konkretny w sensie, że pięknie matuje skórę i wytrzymuje całe nagrania i jeszcze dłużej. Natomiast <laughs> jeśli nie mam nagrań, a chcę wyglądać po prostu dobrze, to robię sobie taki miks. I uwaga, to jest rozświetlacz Diora, Dior Backstage. Do tego dodaję kropelkę podkładu BB Sisley. I do tego jeszcze idzie coś, co polubiłam też, Max Factor, Miracle Second Skin. Bardzo fajny, widzicie, o, zużywam, bo też się sprawdza. I robię sobie, słuchajcie, taki miks. I ta skóra wtedy jest, słuchajcie, taka, jakby to powiedzieć, rozświetlona. Makijaż jest delikatny i ja dobrze wyglądam, ale to jest taki mój miks. Natomiast jeśli mam ważne spotkanie, ale nie chcę, żeby ten makijaż był taki mocny, to sobie robię taką podmianę. Robię tak i jeszcze zamiast tego, słuchajcie, lamera. I wtedy to wygląda tak. I wtedy ta skóra jest rozświetlona dzięki rozświetlaczowi i temu podkładowi, a tutaj mimo wszystko troszeczkę satynowa, troszkę matowa. Więc to taki mój <laughs> osobisty, prywatny miks. Uwielbiam w ogóle miksować podkłady i uzyskiwać jeszcze inne konsystencje. Jak widzicie, nie miksuję w ramach jednej marki, kombinuję, eksperymentuję i tak bardzo lubię. Zresztą teraz jak chcecie, to Wam pokażę, jak będzie wyglądał na skórze ten miks. Ok, tylko jeszcze nie wiem, jak to zrobię, nie wiem, gdzie ustawię kamerę. No dobra, ale działajmy. Słuchajcie, Wy tego nie widzicie, ale aparat stoi na kartonie od butów i na kartoniku od perfum, bo <laughs> statyw pożyczyłam Karolinie, więc jakoś trzeba sobie radzić. Słuchajcie, dobra, zaczynamy. Zaczynamy tę mieszankę. Zdejmujemy płatki. Zawsze dobrze jest palcem serdecznym troszeczkę wklepać tutaj pozostałości. I mamy to. I teraz słuchajcie, mieszamy. Mieszamy te moje podkłady. Szkoły mieszania są różne. Niektórzy nakładają różne podkłady właśnie na plastikową, no na przykład jakąś tu podkładkę i wtedy mieszają pędzlem i dopiero nakładają. I jest to jedna szkoła, bardzo dobra, bo wtedy nie brudzicie sobie ręki, ale ja bardzo lubię, kiedy podkład jednak pracuje z ciepłą dłonią, on mi się jakoś tak, mam wrażenie, lepiej rozprowadza. I teraz słuchajcie tak, kropelkę tego rozświetlacza Diora, to jest rozświetlacz, ja już o nim kiedyś mówiłam, 001 Universal Dior Backstage. I właśnie teraz kroplę tego mocniejszego podkładu Bobbi Brown.
I ja mam go w kolorze Natural Tan i on jest taki troszeczkę ciemniejszy. I ten z kolei La Mer w kolorze 160 Cream, on jest jaśniejszy, ale on też daje takie minimalne rozświetlenie, więc w połączeniu tych trzech rzeczy wygląda to nieciekawie, <laughs> ale po zmieszaniu będzie wyglądało dobrze. I ja teraz robię tak, że sobie mieszam na dłoni i po prostu ciach robię kropeczki na jednej stronie. Biorę mój ulubiony pędzel La Mer, on ma już 2 lata będzie miał, tak, 2 lata i nic się z nim nie dzieje. I słuchajcie, sobie tak tutaj lecę. I ostatnio się nauczyłam, że rzeczywiście jest mi wygodniej, kiedy położę najpierw podkład, a potem korektor. Zawsze robiłam to odwrotnie, albo nakładałam za dużo tego korektoru wcześniej, w trakcie i po. Teraz już się nauczyłam lepiej nakładać i wychodzi mi to lepiej, słuchajcie. No i lecimy. Jeżeli będę przynudzać, to przyspieszę i zobaczycie tylko końcowy efekt. Będę przynudzać. Więc teraz to przyspieszymy i zaraz do Was wracam. Ok, w 3 sekundy nałożyłam podkład. No jak jest dobry podkład, to się łatwo go rozprowadza, tym pędzlem jeszcze łatwiej. I teraz proszę bardzo, korektor. Ważne jest też właśnie, o, żeby tutaj w wewnętrznej części kącika położyć. I ja po prostu go pięknie wklepuję. To też jest takie dosyć nudne zajęcie, ale wklepuję, wtedy jest lepszy efekt niż gdybym robiła to pędzelkiem. Wolę jednak opuszkiem palca. I już mam jedną stronę prawie gotową i lecimy z drugą. Mamy korektor, mamy podkład. Dzisiaj jest bardzo naturalnie, więc nie mam tego za dużo. Teraz oczywiście odrobinka, ale odrobinka, takie oprószenie, omiotanie skóry. Z pudrem sypkim ja mam La Mer, moje trzecie opakowanie kończy się. Kocham, jest to absolutna miłość, bo daje takie minimalne rozświetlenie, ale takie minimalne, bardzo lubię. I mamy to. No i teraz słuchajcie, cienie do oczu. Mam dwa rodzaje. Mam, słuchajcie, nowość. Dopiero zaczynam przygodę z tymi cieniami Toma Forda, ale kolory mi się bardzo podobają. Pokażę Wam poprzednie. Mam jeszcze tutaj ulubieńców. Bobbi Brown. No widzicie, te same marki w kółko u mnie, bo po prostu lubię i się sprawdzają. I zobaczcie, jak ja tutaj zużywam ambitnie te cienie. A może dzisiaj spróbujemy takiego miksa. Co ja tu robię? Ja tu, słuchajcie, delikatnie tylko odrobinkę na powiekę brązowego cienia, na tę część ruchomą, nie za dużo, żeby się nie przemęczyć, żeby tego makijażu nie było za dużo, bo ja za mocno nie lubię w ciągu dnia. Ciach, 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 tu sobie kładę.
Na część ruchomą brązowego. Dam troszeczkę też, słuchajcie, tego tutaj, to taki jasno-brązowy z drobinkami, żeby mi się coś mieniło. Prawda jest taka, dziewczyny, że ja nie mam wymagających oczu, czyli one nie są jakoś tam źle osadzone, małe, nie są, są takie w sam raz. I oczy, to nawet mi mówią wizażyści, jak mnie wielokrotnie malowali, mówią, że ojej, Suzy, twoje oczy się tak łatwo maluje, w przeciwieństwie do ust, bo mam takie różne kształty tych ust, w sensie jedną część wargi mam większą, bo robię tak, a jedną taką troszeczkę opadniętą i usta rzeczywiście są u mnie problematyczne, ale oczy robi się to łatwo, szybko, przyjemnie i bezboleśnie. Ja maluję, słuchajcie, też delikatnie dolną kreskę tutaj, ale tak do połowy, nie dalej. Bo wtedy jak mam całość, poprowadzoną kreskę od zewnętrznego kącika do wewnętrznego, to wtedy mam mniejsze oko. A jak robię tak do połowy, to mam większe. I to któryś z wizażystów mi pokazał ten trik i już nie pozwalam inaczej malować oczu. Czyli właśnie kreska do połowy. Nie dalej. Ale tak tylko widzicie, delikatnie. No i co? No i teraz robię brwi. Najpierw robię brwi, kochani. Widzicie, nie żadna wielka filozofia, taki delikatny makijaż. Najpierw robię brwi, ponieważ mam na tyle długie rzęsy, że jak je podkręcę, to one później zahaczają mi o te brwi i źle mi się maluje. Natomiast rzęsy mam długie, ale proste i to jest bardzo irytujące. I tak się przymierzam, dziewczyny, najlepiej dajcie znać, do laminacji tych rzęs. Słyszałam dużo dobrego, ale właśnie jestem ciekawa, jak to będzie efekt po. Czy nie będzie wtedy ząka. Tym się tylko martwię. Kredka do brwi mam też Bobbi Brown. Bardzo lubię, ale mam też świetną Sisley. Sisley jest taka fajna, że oprócz grzebyka i normalnej tutaj kredki jest jeszcze ciach, taka taka kredka, którą można tutaj pod brwiami malować na jasno, więc fajnie, 3 w jednym. Sisley bardzo dobra. Ja dzisiaj tutaj pomaluję, o, będzie mi prościej. Ciach, o tak. Kogoś od brwi. Dobra. Tu, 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 tu. I co teraz? A, i teraz mam takie coś. Brow Fiber Ohui z Bourjois i sobie po prostu przeczesuję te brwi, żeby nie zmieniały kształtu. I to jest bardzo fajna rzecz. No i teraz słuchajcie, rzęsy. Rzęsy, żeby było widać moje rzęsy, to muszę je podkręcić zalotką. Najlepsza zalotka Diora. I tak sobie stoi 15 sekund. Jak wiecie, już mówiłam, dla efektu, żeby był jeszcze większy efekt, warto całą zalotkę, tą część gumową w szczególności, podgrzać chwilkę suszarką, ciepłym powietrzem.
Ciach, mam raz i mam dwa. I zawsze zanim, kochani, kochany, bo was najwięcej, zanim pomaluję tuszem, to zawsze, zawsze kładę bazę, bo wtedy te rzęsy są dłuższe. Też otwieracie buzię, jak malujecie rzęsy? Dobrze, i teraz mam bazę i nigdy nie robię tak, że od razu maluję rzęsy. Ta baza musi chwilę popracować i ja w tym czasie robię policzki. Oczywiście moim ukochanym tutaj Tomem Fordem podkreślam sobie policzki. Nieco bronzera. Też takie miny robicie? I <laughs> oczywiście moja kochana orchidea, troszeczkę różu. Ale to tak tylko odrobinkę. O, już przesadziłam. Wielki makijaż. No i oczywiście zawsze kropka nad i to rozświetlacz. Mój jest już, słuchajcie, cały stłuczony, nie naprawiłam go, ale i tak go uwielbiam i kocham Beka. W kolorze opal nic się nie zmieniło, tak troszkę tylko odrobinkę tutaj na szczyty kości policzkowych. I teraz szybciutko malujemy rzęsy tuszem. Najlepszy tusz ostatnich czasów to był właśnie Eisenberga, cudowny tusz, bardzo długo starczał, ojej, ale już mi się końcóweczka jest, więc sobie teraz testuję taki Bourjois Twist Up, który się zmienia. Prosta jest, prosta, ale jak tutaj za ogoneczek złapiecie, to Wam się skręca. Ciach, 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 więc ja na prosto. No i lecimy te rzęsy. Okej. No dobrze, mamy to i na koniec usta. Usta to tam wiecie. Ja ściemniam z tymi ustami. Tam sobie troszkę, słuchajcie, lubię koloru dodać, ale nie za dużo, bo ja nie lubię podkreślać ust, wolę błyszczyk. Moje ulubione Wam podlinkuję, o, bo mam taką tam trójcę świętą. Wszystkie są w mojej torebce na dole. Okej, mamy to. No i co? No i proszę bardzo, włosy. Włosy myłam przed chwilą, już wyschły, bo ja staram się nie męczyć moich włosów suszarką, żeby mi się nic tam nie działo. I widzicie, jak sobie tak troszeczkę je zawinę, to one są wtedy nie takie struny proste, tylko takie trochę pokręcone. Włosy akurat to... Tak, to moja wartość dodana. <laughs> No dobra, to teraz czas na ubranie się, a potem część najważniejsza. Co ja tu znajdę? Co ja tu znajdę? Dobra, coś znajdę i zaraz Wam się pokażę.
I proszę bardzo, przygotowanie z tej stylizacji zajęło mi całe pół minuty. Nie ma co tam się za długo rozwodzić. Trzeba wskakiwać, co akurat jest pod ręką, a ja miałam tę bluzkę Chloe, kupioną w TK Maxie, pamiętacie? Byłyście ze mną, dziewczyny, na zakupach. Spodnie to są oczywiście Celbes, woskowane, szpilki Massimo Dutti, klasyka i klasa. I słuchajcie, to różowe wdzianko kupione podczas międzysąsiedzkiej wyprzedaży za całe 40 zł od mojej sąsiadki. Ona tam takie perełki, słuchajcie, z Włoch, nie wiem, kupuje w takich swoich miejscach. A proszę bardzo, taki no name, bardzo fajny, torebka mango i jestem gotowa. Biorę telefon oczywiście, no bo bez telefonu jak bez ręki. No i słuchajcie, idziemy teraz do najważniejszej rzeczy, do mojego pieska. Oczywiście, Łajtuniu, żegnamy się. Proszę, nie bądź smutny. I love you. You love of my life. Jak zawsze. On zawsze jest smutny, jak wychodzę, jak zakładam buty. I słuchajcie, o, tu moje lusterko. I słuchajcie, najważniejsza część dla mnie to odpowiednie perfumy. Słuchajcie, bez perfum nie wychodzę z domu, to jest dla mnie ultra mega ważne. Dzisiaj mam ochotę na... Oczywiście jak przychodzi jesień, to ten Tom Ford po prostu Metallic to jest to. I słuchajcie, ja bardzo, bardzo obficie lubię perfumami się spryskać. A ja nadużywam po prostu, w którym mnie tutaj widzicie lustrze. O tu, proszę bardzo. Jeszcze nie wspomniałam o biżuterii. Chyba z H&M-u mam te kolczyki. Kolczyki i proszę bardzo, troszeczkę nomination bransoletek i słuchajcie, jestem gotowa, lecę. Jeżeli ten vlog Wam się podobał, bo teraz już naprawdę muszę lecieć. Jeżeli vlog się podobał, tutaj mówię, o, jest i makijaż, to koniecznie łapki w górę, subskrypcję kanału, koniecznie i muszę już lecieć, bo się spóźnię. I Łajtuniu, pożegnasz się jeszcze ty? Bye bye. Łajtuniu, bye bye. Słuchajcie, żegnam się, no bo już jestem spóźniona. Za dużo gadam i moja wina. No to to. Pa, kochani, pa, subskrybujcie i do następnego. Pa! Lecę, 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 lecę.